A może byśmy tak potrenowali? To ci dopiero pomysł. Dziś dla odmiany potrenujemy na dachu. To co, jest plan 7 minut. Pebble. Nowa zabawka od żony. Zobaczymy. Znaleźć tutaj odpowiedni tryb. O. Tak jest. Zaczynamy. No tutaj będziemy się na bieżąco pokazywać, co mam zrobić. Dobry trening nie jest zły. Witam wszystkich. Od żony dostałem bardzo ciekawy prezent na urodziny. Pebble Steel. Bardzo ciekawa opcja ogólnie. No na skórze ja preferuję jednak bransoletę. Bransoleta już zamówiona. Ciekawa aplikacja, bardzo ciekawy zegarek, muszę powiedzieć. Fajne, fajne, szybkie połączenie z telefonem przede wszystkim, bo to jest dużo dla mnie. Żeby to jednak te urządzenia się jednak to kochały się, o, tak mogę powiedzieć. W każdym bądź razie mamy tutaj sporo aplikacji, teraz weszła dodatkowa apka, więc na początku było do 8 różnych aplikacji na zegarku. W tym momencie ograniczam tylko pamięć, więc nie ma najmniejszego problemu, ponieważ sam nie wiem, ile tych aplikacji mam. O, nieważne. No tutaj mamy w każdym razie 7-minutowy trening dzienny. Nazwę treningu zamieszczę w opisie filmu. Jak to wygląda, co to w ogóle jest za program. No tutaj na zegarku wygląda to w sposób następujący. W tym momencie jumping jacks, czyli pajacyki tak zwane. Puszczamy. Widać, jak kółeczko się zapełnia, że tak to nazwę. To jest czas w tym momencie, kiedy wykonujemy to ćwiczenie. Następnie będzie wibracja delikatna, jak czas się skończy, będzie czas na odpoczynek i kolejny trening. Są dosyć ogólnosprawnościowe. Bardzo, bardzo polecam, naprawdę, bo 7 minut to nie jest dużo. W przeciągu całego dnia 7 minut jakoś idzie wygospodarować, prawda? Nie jest to takie trudne, tak mi się wydaje, tylko chcieć. No i tutaj, o proszę bardzo. Tak to wygląda. Kółeczko leci troszkę szybciej, mniej czasu. Będzie to wszystko widać zaraz na filmiku, więc sądzę, że będzie to dosyć dobrze przedstawione. Co więcej, no to tyle, nie? Trening na świeżym powietrzu to ci dopiero gratka. Proszę bardzo, bransoleta już jest, pojawiła się. Zaczynamy? Wszyscy gotowi? Ja jeszcze może nie, ale no to lecimy, nie?
Done. O kurczę. Muszę powiedzieć, 7 minut, niby nic, ale jest kilka intensywnych ćwiczeń. Jeżeli wykonujesz to poprawnie, 7 minut dziennie, nie trzeba dużo, polecam wszystkim, naprawdę. Tak dobrze jest coś robić każdego dnia. Lepiej się człowiek czuje. A ty co zrobisz ze swoim życiem?